Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Niedostateczny, a to jest kolejny gameplay z Ligi Legend, tym razem ranking flex z... Nie zgadniecie, na pewno nie.
Najlepszym pajkiem na Eunę, siemano, to ja.
Ta. Marcin zabójca i Tomek też będzie zabójca. I dzisiaj będzie Aszka z Pajkiem.
Spoiler alert, prawdopodobnie będziemy feedować, bo to jakby no jest wpisane w nasze DNA, ale poza tym gramy na odwrót.
Ta.
Nie ja na AD carry. No i ja gram Pyke'iem, czyli też taki champion, który no jednak wymaga rąk, a mi czasem ich brakuje.
Ta. No.
No. Dzisiaj predyspozycje do feedowania są poza skalę, wyjebały w chuj.
Dobra, czekaj. 41, 2, 3, dobra. No zobaczymy, ja spróbuję tutaj im nakopać. Inaczej, nakopiamy im we dwójkę, nie?
No i pierwszy hook poszedł w piździet.
Ja nie widziałem.
No, nie wygląda to dobrze, proszę pana.
Ojej. Proszę pana.
Ale ta Jinx chyba pulowała albo się spóźniła. No i dobra, drugi hook. Pięknie, trafiony, o to chodziło.
No git.
Dobra, pięknie, pięknie, bardzo dobry trade. I jeszcze mu za 47.
Dobrze, wariacie.
Zajebawszy. Panie, a co?
Czekaj, bo ja tak średnio widzę, co tu się dzieje. Dlatego klikniemy. Wart? Dobiję.
Wow, pięknie.
Jaki jesteś...
Widziałeś to, jak to zagrałem?
Co? No Koreaniec.
Jak wyprzedziłem flesza?
Tak. Co? Co?
<laughs> Ja tu nie chciałem rzucać właśnie, bo nie wiedziałem, czy on sfleszuje, czy nie. Ale tak troszeczkę spanikowałem.
Nie, ale gituwa, wariacie.
Ale ten fleszyk siadł, no. Widzisz, punkty stylu wbijane.
No, Korean.
No nie mogłem, bo to był ten creep.
Ej, skupiłem się... No. Ja się skupiłem, żeby... Ojej. Wiedziałem, że nie wiedziałem.
Dobra, skup się na dużym.
Tak.
Dużego sobie z W dobij. Albo czekaj, ty, ja go dobiję.
Nie mam. Git.
<laughs> No i git, panie. Ja sądziłem, że...
Bo na deker jest taki...
No.
Na deker jest taki problem, że jak ja się skupiam, żeby sfarmić, to się nie No, taki fokus, że farmionko, a później jakoś kaszana odwalam, nie?
To nie mówisz, okej. Co jest?
<laughs> Co ten...
Co ten podkręcony wrzucił?
Co to jakiś ten, Ronaldo.
Dokładnie.
Ten stary Ronaldo, nie ten.
Dobra, dobra.
Cristiano.
Do tych Ronaldów to było, panie.
Ta, Ronaldo to...
<laughs> W pizdu.
<laughs> Bez kitu. Dwa CS-y nie idę.
To jest taki Kowalski chyba brazylijski, czy...
Co on próbuje? Ja Thresha biję, jak coś. On mnie zignite'ował. Bij go. Jejkus.
Wow, końcówką mnie dobiło. Ale skiełbasiłem. Bo w ogóle dałem...
No popatrz, sksuł mi chłop. Dobra, dobra, będę miał Q za chwilę.
Może dacie radę?
No nie, nie damy rady.
Ja to totalnie skiełbasiłem. Może mas...
On ma... Ale on zjebał.
Ja nie kupowałem itemy. Ja chciałem tutaj wyfleszować, nie? I zdżukować jakiegoś tego wariacika, ale no... Nie bardzo.
Ja też tutaj trochę, no nie wiem, źle to zagraliśmy chyba.
No, troszeczkę. I najśmieszniejsze jest to, że on jakoś, ten Thresh uciekał, ja dałem autoatak w ogóle w miniona, nie?
Mogło być lepiej.
Takie, nie wiem, chyba by padł. No dobra.
No, jeszcze ten dostał healka. Right click. O.
Dobra, te 19 CS trochę bolą oczy. Trzeba troszeczkę tak.
Kuźwa, no najgorsze jest to, że teraz Jinxa się nachapała, nie?
Będzie dobrze, wariacie. Tak myślę. Ja nie mam summonerek jak coś.
Ja też nie. Oni też nie chyba. Nasz bardzo dobry early game gówno dał.
Bo ja bombę chyba sobie. Przepaściliśmy, no. Niby ja to powinienem puszować, żeby ta Jinx nie dostała tych... Kij w oko. Diana jest w ogóle tam u góry. Ja nie mam flasha, więc trochę się cykam tam podchodzić pod ten turet. Czy ja dobrze widzę, że ona ma red buffa?
Nie, kurwa mać.
Ta, ona ma reda, dobra. Teraz trochę bardziej pasywnie zagramy.
To zabiję też. No i HP się jej regeneruje, więc chyba na razie póki ma reda, to nie bijmy może.
No, na razie nie. Po prostu Farm Simulator jest odpalany.
My się na szóstce możemy coś pokombinować. Tak ją wybombić na przykład tylko tą Jinx. <clears throat>
Bierzesz? Git. Ja cofam trochę do tyłu, bo ten Thresh może mnie tak wyzonować, że...
No, no, no. Zapewnie się czują.
O.
Zresztą mają też prawo. Nie ma mastera u nas.
Czekaj, gdzie idzie Bianka? Boże, jak ja to złapałem? O co tu chodzi? Bianka idzie w dolną dżunglę, nie? Ona gdzieś jest obok Drake'a.
Dobra, Pinkers tam jest.
Na wilkach jest.
Okej, jest tam. To ona najwyżej zrobi grompa i może być tu za jakieś półtora minuty max.
No na razie siedzimy, siedzimy. Oj, oj, oj.
Ten Thresh taki kurwa rzuca te hooki.
Pijany, pijany jest, no.
No pijany jak nic.
Nie no.
No już moje Q nawet są lepsze. To naprawdę jest ciężkie, żeby gorszym ode mnie.
Nie ma reda. Ja nie wiem, jak ja zaczynam wyłapywać.
Uuu, jakie Ronaldinho to było, widziałeś?
<laughs> S.
Tak obydwoje zrobiliśmy taki delikatny ruch w drugą stronę.
Synchro. Okej. Nie wiem, czy ona robi Drake'a. Nie, na midzie się bawił.
Impreza. Kurczę, no na razie nie mamy impaktu na grę, bo ten master w farmie, nie?
No, nie ma podjazdu.
No i Yasuo jest Yasuo.
Ile ma? 0,1. Jest najgorzej. Dopóki Kwaśniewskiego nie zrobi, będzie git.
<laughs> Do 0,7 jeszcze trochę brakuje, ale no.
<laughs>
Strzelisz? O nie, dobra.
Ojej, ojej.
Widziałeś to, kurwa? Nie, to nic nie dało.
Nie, no to było kozak, ale ja skiełbasiłem. Nie, no to jest dramat. Takie early piękne, a ja takie... Dobra, to trzeba buta zrobić. A wiesz, ile się idzie z bazy na linię? Z butem i bez buta?
Nie.
30 chyba 6 sekund. Bez buta, a z butem 30. No ładnie, no. Grałeś go. Nie wariacie. Dobrze, ten Yasuo. Dobrze. Nie, nie, dobra, nic nie będę mówił o Yasuo, bo ja tu jest 1, 1, 1, 2.
Wbijesz tu za chwileczkę szóstkę? Ile ci brakuje?
O, pół HP, pół, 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 pół.
Byś ją zerkował i ją zabijamy.
Pół, dużo. Ojej, w następnym wave'ie dopiero. No. No?
No właśnie problem jest taki, że dopóki ty nie masz erki, to ja jej nie zrobię combo, bo ona będzie uciekać.
To prawda. Oj.
Ale popatrz.
Nie mam. Mam erkę dopiero za... Ma za mało HP. Jak po prostu dostaniesz na raz. Ja sam nic nie zrobię. Tak myślę. Niech puszuje mnie ta Jinx.
Ale chodzi o to, że... No dobra.
Master drzwiczki idzie. No.
Ej, dawać tego, kurwa. Zabijcie pewnego fraga.
Co?
No popatrz, nie no, schylował się chuj.
Co to flashnął? Drzwiczki?
Albo ja wiem. Master?
Tak, chyba drzwiczki. Teraz dopiero szóstkę wbiłem.
No to trochę długo. Dobra. No nieważne, dało się.
Ja tam jeszcze creepa biłem, żeby szóstkę dobić, a tu kaszanka. Chyba że tą Jinx moglibyśmy. A nie ma szerki.
Ja się cofam niestety.
Porzo. Nie muszę tego buta zrobić, bo inaczej będzie kloc. A ten Rikal mu trochę do dupy, ale okej.
Bo muszę dodżować tego tresza wariacika. A bez buta trochę ciężko. No dobrze.
Stary, stój w miejscu, on nigdy nie trafi.
<laughs> Nie no,
To jest taktyka na takich ludzi, mówię ci.
ale stopłacza walnął.
<laughs> Ale jakie punkty stylu wbija, nie?
No, karaniec.
Co chłop robi?
Tu jest Diana.
Ale tego heala jak teraz dostał, no po prostu tak mnie zaskoczył chłop.
No czego?
Moją ereczkę zmarnował.
No przecież...
Popatrz na tego Andrzeja. Jezus Maria, i cię zabił jeszcze. O nie. Dobra, no.
Czasami się...
Temu nie ufamy.
Czasami tak... XD.
Już trzeba się nauczyć.
Nie wiem dlaczego on biegł do przodu, rzuciłem R-kę i zaczął się cofać.
Mhm.
Nie wiem, może ja coś spierdoliłem.
W sensie nie zauważył w ogóle, że ty takie manewry chcesz zrobić.
Możliwe. No Kasia... O Kasiadin się kocie. Nic z tego. No, nic z tego nie będzie. Kurde, mam 2-3, ja walę. Nie wiem, co oni od ciebie tam chcą.
To miałem ukraść tam ja?
Ta, chyba ta, chyba ta.
Czy jak? Przecież to nie ja mam smajta.
Nie wiem, co on tam chciał w sumie. Nie mam heala jak coś. No i on ma znowu reda, no. No klękajcie narodu, ale nas... Ona mi pluje, nie?
Uważaj, kurwa, na erkę, ja pierdolę. Nie jest dobrze.
Nie mam flesza, nie mam heala, nie mam nic. Co? Jak on mnie w ogóle złapał? To jest jakieś nieporozumienie.
<laughs>
Nie wiem, czy ty to widziałeś. No jakoś... Nie wiem, albo pijany, albo do domu, nie? Eee, samoletnio.
No ja go właśnie próbowałem tak capnąć, bo zajebiście go zeslowałeś i tak dalej, ale kurwa... Właśnie on ciebie złapał i się przyciągnął.
No, no, no. Ale sfidowałem, jasny gwint.
Zdarzają się i takie gry, majster. Zresztą masz tylko 2 na 4, to nie jest źle.
Nie, no ale Yasuo ma 1-4.
Naprawdę.
<laughs> Ja nie mogę tak.
Aha. <laughs> No i 0,3 mid. No mówiłem, że to 10% szans jest, nie? Dobra, ja cisnę tam w nią.
Ładny chain.
Zignitowałem tak, żeby wiesz, żeby czasem nie spierdoliło.
Tak, ale ładny chain CC. Bo idealnie mój stun zszedł, a twój od razu wlazł. Wszedł.
Ale chodziło mi o Ignite'a, nie? To nie była próba kradzieży.
Nie, no ja wiem, ja wiem. Ja jej nie walnę chyba, wiesz?
O nie, o nie, o nie, o nie.
O, jeszcze Andrzejek.
Kurwa, jeszcze ten z tyłu.
O, jeszcze mnie złapał. Ale fajnie.
W ogóle nie wiem, skąd on się tu wziął.
No, za dużo ich tutaj. Karamba, no stopa, stepował. Chyba nam gdzieś tutaj z pleców, wiesz?
Ja kompletnie tego nie widziałem.
A ta Kiana nie trafiła R-ką, zajebiście ją ograliśmy, ale zabrakło nam trochę szczęścia. W sensie, gdyby tego Wukonga nie było po prostu, to myślę, że byłoby git.
To moglibyśmy, ale no...
No.
Wukongeiro
On przyszedł i R-ką rzucił, on też ma 3-1. Co prawda zabił chyba teraz coś.
pamiał, ale...
No, jest też trochę różnica dżungli, mam wrażenie. Bo u nas ten, kurde, Stefan to nie wiem, czy to jest Kamil, o.
Kamil zabójca.
Nie wiem, co ten Kamil tam. <laughs> Dawaj tutaj zaraz wbijamy w nich, kurde, panie.
Coś tam próbuje, wariaci. Mówisz? Ogień? A ja zaczyna...
No, masz ry? A nie masz ry, dobra.
24, 24. Ale ona strasznie sieka. Nie siepnę go. Bo mnie...
No co jest, kurwa, ej? Przecież był czerwony, czy ona go zhealowała?
Szczerze? Nie zaobserwowałem.
Ona chyba użyła heala. Bo ja mam go tak, wiesz, jak ja go mogę executa mu zrobić, to mam go na czerwono.
Dziabnąć to wiem. To jest kolor, no wiem, czerwony.
Więc ona chyba go zhealowała tak w ostatniej sekundzie, no.
No teraz jakbym miał R-kę, to bym go dziabnął, ale go tam strzelałem w łeb. 8-1.
Ale zabrakło, nie wiem, z 50 HP.
Boli.
A jakbym wtedy zresetował, to od razu bym jej zajebał. Patrzcie by było. Kurde, ona bije też z tego Q w ciebie, odsuń się od tureta.
No nie, jestem straszny. Jestem straszny. No patrzę, czy rzuca.
Ja biegnę tam obronić tego bota.
O, rzuca. Co jest ze mną nie tak?
I też problem jest taki, że jej nie zone-shotuję tak z nienacka.
Nie, nie. No ze mną to ona padnie, nie? Ale...
Ale sam to nie, zabraknie mi damage'a, a później ja już jakby nie mam co robić.
Tak. Dobrze, dobre, dobrze.
No nie, kurwa, myślałem, że dostaniesz już.
Za daleko było. Za daleko. Nie, ona strasznie za dużo bije. Musimy grać safe taki, wiesz, w opór. No nie wiem, nerkować tych pajaców?
Oni widzą, tak. No bo, dobra.
No właśnie się zastanawiałem, czy erkować?
No i... <laughs> No nie.
No dobra, zerkuję, bo master leci, ale czuję, że to będzie złe. No już idzie Dianka.
No i nie, co chłop zrobił?
No ale zobacz!
Czemu on... On próbuje uciekać zamiast spróbować zabić, kiedy jeszcze był w gazie, no.
<laughs> Nie, co ty robisz, kurwa?
Nie wiem, jakoś chciałem go uratować.
<laughs> Na tego Kamila marnujesz heala.
<laughs>
O Jezus.
O baben. O baben.
Jak ty w niego wierzysz, jak ty w niego wierzysz, chłopie, <laughs> że on coś zmieni.
Wiara czy... <laughs> No nie wiem, dlaczego to rzuciłem, chociaż widziałem, że Diana ma full, nie?
No, ale dobra.
Nie wiem.
No, nice try.
Nice, <laughs> nice.
Staniesz za tego dobrego teammate'a.
Dzięki.
Odznakę. <laughs> Herb honoru, kurwa.
Odznakę chyba naiwny. Naiwny taka odznaka.
Bez kitu. Nadzieja umiera ostatnia.
Ta.
Tomasz. Dobra, biegnę tam na tego Drake'a, bo zaraz będą strzelać pierogami, że nas nie ma.
Sara umrze.
Oj chuj.
Już tam leży.
<laughs> To żem pobiegł.
Dobra, tam nawet nie idę chyba, wiesz? Nie chce mi się, noga mnie boli.
<laughs>
Jeszcze Kassadin przyszedł. Noga mnie boli, nie idę.
Noga mnie boli, co za chłop. Klikać się nie chce. O nie.
No nie, jeszcze kanona nie sfarmiłem. Noga mnie boli.
Dobra, kurwa.
Jaki surrender? Warrior. Nie ma.
Warrior, dokładnie.
Better bot win.
Better bot?
Weź tam, umyj rączki.
<laughs> Kurwa, nie better mid i nie better top.
Co ty, co ty?
Ani trochę. Better dżungla to kurwa też nie, na pewno. Ej, wiesz co ci powiem? I widzisz tą statystykę teraz. Jak gram sam, to ja mam normalną drużynę. A jak gram z tobą, to kurwa coś takiego, nie?
No sorry, wariacie, no przecież...
Pięknie.
No kurde. O ty, w mordę wafl!
Ej, ja ci nie oddałem tego golda?
No dałeś, zjadłem już. Ale...
Ej, to ja dostałem 900 golda też? Rozumiesz to?
No nie wiem, nie wiem.
Plus 300? Czy to ty dostałeś tego golda 900, kurwa?
Ty dostałeś się.
Już teraz nie wiem. Bo mi wyskoczyło takie plus 900 duże.
Nie wiem, ktoś dostał. Ale dostałem w czajnik od tej Jinx z rakiety.
Ale przecież jeżeli to nie ty go dostajesz, tego golda, to ty go nie widzisz. Ile komu wypada.
I dostałem złoto jakieś w ekwipunku, to kliknąłem. O to mi chodzi bardziej, wiesz?
A to ja też. A to mogło być z poprzedniego
Nie no, przecież przed chwilą zabiłeś. To idzie Jinxa, uwaga.
fraga.
Chyba że... O, flash, heal. Dobra, mnie noga boli. Ja to farmię.
<laughs> Mnie noga boli, ona sfleszowała, nie. Karamba, no.
Ej, będą mnie pingować, tak coś czuję.
Co za gówno. <laughs> Ty weź coś na te nogi, kurwa, i przyjdź tu do nas.
<laughs>
Nie no, dobra, dobra, ja rozumiem. Ty się musisz wyskalować, a w przeciwieństwie do Kassadina skalujesz się farmiąc.
No.
Farmi dedy.
Free kills. O ty, mordę waflu, ty.
On już kuźwa doszedł do poziomu Kwaśniewskiego, stary.
To jest Kwasiu.
0,7 przypierdolił nam idzie.
Ta, jest i Kwasiu.
A my na topie się spodziewaliśmy. Chociaż nie, w zasadzie ty na topie hopa chwaliłeś i widać, że ma zadatki na esport, bo jest 2 na 6.
Ta, i zabił tam.
<laughs> Tak samo jak dżungla, kurwa.
<laughs>
Ja mam 3 na 5, to też niewiele lepiej. Ale ja mam 6 asyst.
Ja też nie będę...
Ja mam 6 asyst.
O.
Ja też coś for the team robiłem, nie?
No nie! Puśćcie mnie! Dopiero teraz mi się R-ka odpaliła. O, zobacz, ziomek.
Nie! Jezus Maria, co się odjebało? Ja mogłem go serkować, ja jestem ślepy. O, ale zepsułem.
Kamil się oburzył na mnie.
Co jest z tym Kamilem?
Nie wiem.
Aha.
No się oburzył trochę.
Kamil, zluzuj wora.
A Thresh cały czas próbuje stiltować nas. <laughs> Rakietę znowu od Jinx dostałem. Taką fajną, mówię ci. Chyba już 2 albo 3 razy zostało mi 17 HP. O, jest i Kwaśniewski na topie. Gituwa. Kamil FF. X9 bot.
Ten tu
Nie no, 0,8 pisze mi tu.
poziom wyżej.
Jaki gość jest John. Ty no master, wal go tam w łeb. A, Kijana idzie. Dobra. Idę spać. Nie no, mój damage jest tak fantastyczny, że chyba kurde w Guinnessie to zapiszę. Co Barona robią?
O kurwa.
Czy o co chodzi? A widziałeś, co Kassadin napisał? Byku. <laughs>
No, widziałem, tak. Tylko że ten idź zabij swojego psa?
0,8.
Nie, stary, w życiu.
Nie wiem. Pijany chyba.
Co on chyba nie to chciał napisać, wydaje mi się.
Że mnie może, że ja jestem ten, tak mi się wydaje, z linii.
Bo to tak, no... Tak, albo... No, aha, że ciebie?
Może w ten sposób.
Nie, wydaje mi się, że za bardzo to ten rozkminiasz.
Ta, bo jestem z linii.
Myślę, że to jest troszeczkę prostszy człowiek.
Mówisz? O, idzie.
To byłoby dla niego trochę zbyt skomplikowane.
No i ten teraz znowu mnie złapał, no to jest jakiś bydlak. Bad luck i bydlak.
<laughs>
<laughs>
O nie!
Ej, czego jest w ogóle 9? Mamy 9 na 12.
O kurwa, nie!
<laughs> Dawaj, dawaj. Jazding. Jaki Joker?
Dobrze. 0,9. O, Jasiu nakopał Kianie. Ja chyba wiem, o co chodzi Kassadinowi, wiesz? Bo on tu chce zagrać na taktykę na shutdowny. Uuu, to było ładne.
Wow, patrz jak to zrobiłem, no ja pierdolę.
No, to było kozak. To było kozak.
Nie, nie trafiłem!
No, Jinx została w łeb, ale low.
<laughs> Nie trafiłem z Erki, mogłem ją zabić, kurwa, ale jestem Ja już nie gram w tą grę, stary.
A tam. Raz się przegrywa, raz się przegrywa.
No ja jestem zbyt chujowy już na tą grę.
To co ja mam powiedzieć? <laughs>
<laughs> Co ja mam powiedzieć? Co ci powiem, kurde, no.
Co ja ci powiem?
Podobne statystyki w swojej baby, ale to już, ty już widzę, Tomek, skalujesz, ty już jesteś teraz obiecujący zawodnik.
No ale zauba mida. Ta.
<laughs> 0-10. Kurwa, nawet 2 na 10, chłop.
Ej, on ma... Ej, ale on zobacz, on był tylko przy jednej asyście, tak jakby w grze. Przy jednym.
To jest kurwa agent.
Mi się wydaje, że to czysty bot div.
<laughs>
Chociaż no, ja nie ukrywam, że dostaliśmy w czajnik.
No.
No ale jeszcze...
Ale no, tak strasznie, no. Coś tam, wiesz, przegraliśmy, ale to też było trochę niefortunne, no.
Unlucky z tym Wukongiem, wydaje mi się, że on tam... Tą akcję, co stepował, tak już przesądziła, tak mi się wydaje przynajmniej.
A. No dokładnie, bo nasz Johnny gra z Ignite'em i przegrywa. Ale na Wukonga, kurde, powiem ci, no ciężko.
Wukong jest silny wariat.
Chociaż nie wiem, czy Yasuo akurat powinien przegrać na Wukonga, bo Wukong to jest taki trochę lejcik.
Nie mam pojęcia, ale wiem, że Wukong jest silny.
Tam potrzebuje jakiejś itki. A Yasuo na przykład drugi poziom ma najsilniejszy w grze.
No ale to wiesz, to zależy, gdzie ten Yasuo, jak u nas to przegrywa, nie? <laughs>
W sumie zależy, no dokładnie. Ja mam staki, weź podejść, dostaniesz tutaj coś.
Jak u nas to... Okej, tylko nie wpierdziel, mam nadzieję. Idę, idę.
No, może też być, bo coś ich nie widać tutaj. A 10, 11, sorry, 0.
I pa, 5.
Chciałem powiedzieć 10-0 Diana, abym ją obraził.
Dobra, jestem, siemano. O. Jak coś, to ten baron to nic nie znaczy. Baron to?
Tak?
Co ty? To jest jak Turek zwykły.
To co on w ogóle daje?
Nie wiem. Niby tylko napis na czacie, nie? Ale to nie wiem, czy to prawda jest.
<laughs> Oni tu nie mają wizji. Pany, tutaj o ich ciachniemy, pa.
Oj, oni tam idą, ej, ja uciekam. Chyba mnie zamykają, co? O, rakieta znowu. Dobra, ja uciekam w podskokach.
Tam Wukongers, no dobra, Tomka złapali.
Nie ginie. Nie ginie.
Nie! Kurwa, dobra.
O nie, te...
Siema! Ja sobie musiałem słyszować, on naj...
Jasiek się bije. Nie, ja nie będę go natratował. Bo jeszcze Jinx idzie.
<laughs> Ja też ginę se, kurwa.
Co ty?
Sorry.
Jest... Według mnie jest wyrównana gierka.
Mówisz?
Ta.
To taki trochę optymistyk jesteś.
Ta, pewnie, ja? To idealnie do mnie pasuje. No naprawdę, jeszcze go nie zabił!
<gasps> Ja też nie. Co ja dostałem jakiegoś stuna?
O, panie. O, Master Drzwi się wkurzył. Dobra, zabił.
No i master drzwi. Czemu? Czemu on się nie bije?
No nie.
Aha, bo my 3 na 10, on po prostu wie, że z nim przegra.
Ale zobacz! Już jest, kurde, prawie wieża World Trade Center.
Bo ja mam zawsze takie przyzwyczajenie, że jak gram masterem, to się po prostu bije. Zawsze, jakby do końca, nie?
Wojna, wojna, nie?
Ciacham. Chyba że jest po prostu opcja na ucieczkę taka łatwa, a wiem, że zginę.
Mhm.
Bo on paradoksalnie czasem wykręca taki damage, że ja pierdolę, że się człowiek zdziwi.
No to prawda, tak samo jak ta Diana na przykład mi w łeb.
No, bardzo, bardzo dużo. A to dlatego, że on ma 12 fragów.
12-0-13, no silna, silna jest.
A?
Ale mi się grało pięknie, nie wiem jak tobie. Sprawdźmy jeszcze tutaj naszych sojuszników.
No.
4-9 Yasuo, całkiem ok. 3-11 Master Drzwi, no też wydaje mi się w porządku. No ten Kassadin jest totalnym kozakiem.
Ale ten mid, no.
Ale...
<laughs> Rekordzista. Pa jak teraz master ograł. Nie no, zabił Kassadin teraz na spawnie.
Ograne. Kozak!
Kurwa, zresetował golda.
Więc co, ja mam nadzieję, że wam się taki film podobał, bo mi pięknie się podobał.
<laughs>
I my się żegnamy. Na razie, cześć, bęk! Pau! Piękna gra.